Dzień czwarty pobytu nadmorzem. Zaczynam od plaży w Stegnie. Jest rano. Ja przytulam dwa grosze. I później zobaczymy, co będzie dalej. Jak widzę, dzisiaj główną zdobyczą będą te groszaki z szajs metalu, które to grosze większość poszukiwaczy omija, bo dają sygnał na żelastwo. Jestem tu od czterdziestu minut i na razie zbieram szajs metal pod każdą postacią. Zero koloru, tak wyczyszczone plaże. No i ciąg dalszy żelaznego asortymentu, chociaż piąteczka jest z mosiądzu. No i taka, zobaczcie, nietypowa znajda, komuś się widelec zawieruszył. Tradycyjna przerwa na piankę, później wieczorem zrobimy plażę, a zaraz jedziemy do Jantara. Jak będziecie chcieli sobie zrobić zdjęcie nadmorzem, to za dwadzieścia złotych z wydrukiem na miejscu macie takie zdjątko. I sobie zobaczcie, jaka atrakcja. Zwierzaki sobie chodzą, widzicie?
Zapraszamy do pamiątkowej fotografii i patrolem na tle morza. Zdjęcia drukujemy na miejscu w cenie dwudziestu złotych za oczekiwania na wydruk to jedna minuta.
Fajna sprawa. Widzisz, Czaruś? trzynasty sierpień dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jestem przed moją siłownią Geotermia Grudziądz. Napisałem karteczkę do imbecyla ze spółki miejskiej, który mi wystawia mandaty, że jestem klientem tegoż przybytku i żeby ten gość przestał mi wystawiać te mandaty, bo robi dodatkowy kłopot. A teraz lecę się przywitać ładnie. To jest moja karta Geotermia Grudziądz i zobaczymy, czy tym razem dostanę mandat. Dobra, teraz wam pokażę, jak wbijam numer telefonu, co ja mówię, jak wbijam numer rejestracji do systemu. Jeśli teraz dostanę mandat, to będzie afera. Żeby nie było. Tak, nagram to sobie, żeby później tym, już nie powiem komu, pokazać, jak to robię. C G cztery pięć cztery dziewięć A. Start. trzynasta dwadzieścia sześć się kończy. Ok. No i czekamy na mandacik. Ale w życiu bywają też ciekawsze tematy, słuchajcie. Jadę właśnie na zlecenie. Człowiek zgubił pierścionek zaręczynowy w miejscowości Tryl, nieopodal Grudziądza, a więc co, spójrzmy wspólnie, czy uda nam się odnaleźć ten pierścioneczek. No dobra, jestem na miejscu.
Opa! Witam, witam. Interwencja. Czołem, Darek jestem.
Witam.
Witam, dzień dobry. Przyjechałem ten pierścionek znaleźć, nie? Bo tu słyszałem, że został zgubiony. <laughs> Jo, jest kamerka, bo ja prowadzę kanał na YouTube, nie wiem czy wiesz.
Nawet kamerka jest, widzę. A nie wiem, nie.
No, jak sobie wpiszesz Dario, zobacz, tu mam tę naklejkę mojego kanału.
No, to to fajnie widać.
Jo, Dario, to wtedy wiesz, tam mam Odyna pewnie.
Ja tego, tego oglądam właśnie, Odyna, no.
Jo, ja mam trzysta filmów, słuchaj, mam około dziesięć tysięcy subskrypcji, więc ja tam do Odyna daleko mi, ale wiesz, ale swoje robię, nie?
To nic, to...
<laughs> To idziemy, zobaczymy, co tam, kurczę, da się zrobić.
Dokładnie.
Prowadź, mistrzu.
No to tutaj, nie?
Okej. Opa. Zobaczymy, kurczę. Ile nam to zajmie? Jest godzina dwunasta pięćdziesiąt pięć.
Dokładnie w tym miejscu. Tutaj.
Aha, ale jesteś pewien, tak, że tam, że tu...
Tak, na sto procent, no widziałem, jak spadało.
Dobra, okej, fajnie. Teraz, dobra, sobie patrzę.
Mam taki wykrywacz, pożyczyłem, ale to wszędzie tu pika co kawałek. Tak,
Tak, tak, bo wiesz, to trzeba... I był, i złoty jest, tak, na pewno, tak?
tak, złoto, no.
Czekaj, tutaj coś... Tutaj coś będzie. Nie chcę go uszkodzić. To musiał być wbity butami, nie? W takim razie.
Możliwe, bo chodziliśmy po tym na kolanach.
No, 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 to na pewno go tam wbiliście.
Czy deszcz, deszcz rano padał?
A, no to tym łatwiej, wiesz. Jakiś sygnał jest, ale kurczę, aż tak mocno wbity, to aż dziwne, nie?
No.
Albo i tak mogło się stać. Bo często, gęsto miałem zlecenia, słuchaj, to było tak, że facet mi tu i tu, a cztery metry dalej znajdowałem, poważnie, nie?
O, no.
Ale to wiesz, to w wodzie, a tutaj to nie powinno w sumie, jak ty mówisz, że...
No też taki worek duży leżał ze skrzydłem paroletnim w sumie.
Jo, jo.
Bo ja tam latam trochę.
O, fajna sprawa.
Widziałem, jak tu spadał i około tego worka gdzieś się tutaj zatrzymał, nie?
A wiesz, żeby się nie okazało, że gdzieś tam w tym worku się zaplątał.
Też, też, też to przeszukałem dzisiaj.
No patrz, to są jakieś brzydkie sygnały, ale one na złoto to nie dają, nie?
Mhm.
Ci powiem. I są... No sam widzisz. To jest tylko, jeżeli to go nie znajdziemy, to znaczy, że jest jeszcze tylko opcja, że gdzieś ci się w ten worek zaplątał, wiesz?
No, no, no.
Poważnie, a ten worek gdzie teraz masz?
W piwnicy mogę go przynieść.
No poczekaj, nie no. Po... No to jest żelastwo, słuchaj, to no.
Ale widziałem na sto procent, że przed nim, nie? Się zatrzymał.
Ja.
Na pewno nie wpadł do niego.
To już żelastwo jest. Wszystko daj na żelastwo. Złoto całkiem inaczej. A masz coś złotego na sobie? Nie masz, nie?
No, pierścionek mogę
Aż mi się nie chce wierzyć, bo to by było, nie? Bo ja już tyle miałem zleceń, ja już tylu ludziom znalazłem. Znajdowałem i obrączki, i pierścionki, łańcuszki, wszystko. A to wszystko to się odzywa, to żelazo się odzywa.
To nie jest Garett akurat. Garety to, tam, to już jest tam przestarzałe. To jest Simplex Nocta Macro turecki. Jego można calutkiego pod wodę zanurzyć i za tysiąc trzysta nowego, ale ma pan Questa już za tysiąc złotych, jeszcze lepszy. Znaczy taki sam sprzęt, ale jeszcze lepsza cena, nie? Ja wiem, ale teraz staniały sprzęty takie właśnie te. A używanego Gareta to tam za pięćset chyba już można dostać, nie? Hm. No to co kolega wskazał, to nie ma nic, niestety.
Coraz większe kółka robi.
No tak, tak, muszę, muszę, bo kurczę, bo... Także tu go na pewno nie ma, słuchaj. Na pewno. O, o, połóż, połóż go. Widzisz? Jakby leżał, od razu go znalazł. A zobacz, tu jest żelastwo.
Mhm. To ja idę po to skrzydło może.
No niestety. Od razu by, od razu by chwycił. To nie ma, nie ma cudów. O. O, tu może być. Tu może być. O, jest. <laughs> Kolego, wracaj.
Nie musisz przynosić.
Patrzcie, jest. A kolega wskazał, patrzcie, tam. Widzicie, jak to jest? I teraz tak. Raz, dwa, trzy metry dalej. No ale tak bywa. Ludzie mają zawodną pamięć, jak widać. Nie ma co się opierać na tym, co mówią, gdzie upadł. Ważne, że się znalazł. Ja jestem zadowolony, kolega zapewne też będzie. <laughs> Ale już on już poszedł. O, dziękuję. Dobra, kolego! Jest! Słuchaj, trzy metry dalej. Dokładnie trzy metry dalej, nie? No nie żartuję. Darek jestem. <laughs> Tutaj tata był świadkiem, nie? Także przekazuję.
O ja.
Dzięki. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony, co?
Super, no.
No dobra, wyłączam to, nie? No i dobra, moi kochani, ja już wracam. Akcja zajęła mi całe sześć minut, a więc myślę, że nieźle. A tak długo dlatego, że kolega po prostu pomylił miejsce i pokazał w całkiem innym miejscu. trzy, prawie cztery metry dalej się okazało. No ale co tam. Ja jestem zadowolony, on też. I co? Warto pomagać. Tak więc jak coś zgubisz, dzwoń, pisz, kontaktuj się ze mną, chętnie pomogę. Trzymajcie się, hej!